Witajcie, z tej strony onui2, a dzisiaj zagramy po prostu w szachy. No, bywa. No, quizy mi się zepsuły, bo zepsuł mi się mikrofon, w sensie rozładował się. Natomiast teraz po prostu zagramy, tak jak mówię, szachy. Jeśli film wam się spodobał, zachęcam do łapki w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, zachęcam do suba. Cel 1000 subów na tym kanale jest realny, ale nie bez waszej pomocy, bo właściwie to tylko od was zależy, czy dobijemy do tego 1000 subów. Ja wam dziękuję za 100 subów, które wybiło właśnie w połowie kwietnia i tak jak zgodnie z obietnicą powiedziałem jakiś czas temu, będzie Q&A, tylko muszę zebrać pytania, więc zachęcam do zobaczenia posta, w którym o tym napisałem i zostawienia pytań pod tym postem. Natomiast my przenosimy się do Chess.coma i gramy w szachy. Jak widzicie, mam elo dość wysokie, bo 1411, co wnioskuje to, że idzie mi nawet nieźle w tych szachach. Fakt, idzie mi nieźle, ale <clears throat> mogłoby być lepiej. Przed nagraniem na przykład trochę zepsułem. Natomiast generalnie sytuacja jest taka, że kiedyś mówiłem, że niemożliwe będzie wbicie 1200-1300 elo. Teraz mam ponad 1400 i to już przynajmniej dwukrotnie wbiłem, bo niedawno wracałem. No wiadomo, nie da się mieć idealnej formy. Generalnie co do tych 100 subów, 3 ponad lata zajęło mi wbicie tych 100 subów, co z jednej strony może być bardzo dziwne, bo niektórzy youtuberzy to wbijają to w dzień, kilka godzin, a ja to wbijałem 3 lata. Tak, ale no to jest początek. Chyba. Zobaczymy. Przyszły rok jest rokiem maturalnym, więc to tym bardziej będzie puszka Pandory. To, co może się wylać po tym, jak braknie mi już czasu. Natomiast nie uważam, by było to jakoś niesamowicie negatywne w kontekście tego, że mogło być zawsze gorzej. Natomiast ja w tym momencie widzę, że chłop trochę ma ochotę się pobawić. Zobaczymy, co on teraz w tym momencie, co on zrobi. No musiał to zrobić akurat. Znaczy, no, musiał, nie musiał, ale żeby zachować równość materiału, to musiał to zrobić. I pytanie teraz co zrobi. No i czekamy, bo widzę, że się możemy nie doczekać. A jednak na dość poważny błąd, moim zdaniem. I teraz jak tu wystawia, to trzeba bić wieżę, bo on albo zbije wtedy tego gońca, albo też zbije wieżę, ale wtedy gońcem zbija się gońca, więc jakaś przewaga materiałowa zawsze będzie. No chyba, że w ogóle ustawi... No właśnie, o tym mówię. Trzeba zbić wieżę. On zbija to i się zasłonić na przykład pionkiem, bo dlaczego nie?
Jedna z lepszych metod, tak naprawdę, do zrobienia tego. I swoją drogą, jeśli teraz on zbije tego pionka, no to mamy darmowego skoczka jeszcze do kompletu. Także no, zobaczymy, co on zrobi. Prawdopodobnie nie zbije, jest taka opcja. Co może być problematyczne potem dla mnie, ale no, chwilę możemy przeczekać w takiej pozycji. A ja sobie tu wyprowadzę. A właśnie, chciałem sobie wyprowadzić. Ale mogę go zbejtować chyba, że... Nie no, mogę, tak. On wtedy tu może stwierdzić, że no, wolny pionek, no. Aczkolwiek chyba nie ma ochoty i pewnie zbije. Ja wtedy zbijam to i on pewnie zbije pionkiem to. I ja zbiję. Ha. Teraz pytanie. Kurde, bo faktycznie jest bubel. Dobra, zobaczymy. Niedobrze, się wyrównało. Nie no, mam +1, ok, bo mam pionek. O, cóż, zdarza się i tak. Zbiję hetmanem. Albo nie zbiję hetmanem, nie wiem, co on zrobi. Skoczek. O. No dobra. No teoretycznie jeszcze mógłbym zrobić coś takiego, o, i tu, no ale no, na pewno się złapie, zobaczy to po drodze, na pewno. O, szach, fajnie. Okej. Nagrywa się? Nagrywa się. <clears throat> Bombastycznie. Siódma minuta nagrania. O.
Skoczek. W ciekawej pozycji. Dobra, już jestem. <clears throat> Chroni pionkiem. Ej, to jest błąd. Niedobrze. To jest błąd. Nawet wielbłąd. Teraz podejdzie tu hetmanem i ja wtedy tu podchodzę <clears throat> hetmanem i on może stracić skoczka. Nie, uciekł. Okej, dobra. Teraz jakoś tak też może jakoś to przeanalizuję. O matko, już prawie zrobiłem. Największy błąd, jaki mogłem. Prawie. Natomiast ustawmy to tu. Zobaczmy, co zrobi przeciwnik. Natomiast nie zapowiada się, by się udało. Zobaczymy. No wieżę teoretycznie tu, to wtedy tu wieża, no, znaczy hetman, przepraszam. No też fajnie jakby było tak, że miałbym gdzie dostawić tą wieżę pod... O! Dobra, i teraz tak. Czy jakoś mogę to zrobić tak logicznie? Czyli tak, żeby potem na nim wymusić szacha. Żeby wymusić na niego szacha, to musiałbym tu się znaleźć. W jednym ruchu. Czy jestem w stanie znaleźć się... Oczywiście chodzi mi o skoczka. Nie ma opcji. Ale chwila. Dobra, jest jednak opcja. Mam pomysł.
Który może wypalić dość mocno. Co zależne jest od szczęścia. Czy on to zobaczy, czy nie. No jeśli nie, no to jest super. I teraz tak. Czy on zbije tego pionka? Jeśli tak, to ja idę tu. On musi się cofnąć. Czy może... Aha, może iść do góry jeszcze. Taka kwestia. O! Uuu. To jest ciekawe. Uuu. No to jest ciekawe. Dobra, ja sobie tu zyskam od razu. Zależy, gdzie pójdzie, bo no jeśli nie pójdzie... O, poszedł tak. Idealnie. Dobra, mam kolejnego pionka. On będzie pewnie szedł tutaj. Tak, as predicted. I pójdzie tu i tu. Dobra. I teraz on musi tu i tu pójść, żeby mnie wyłapać. Ja w tym czasie mogę iść. No na pewno nie tu, ale już tu tak. Co tu? Żeby mieć chronionego już. Dobra. Pójdzie tu, to ja się muszę tu cofnąć. Ale mogę zawsze to zrobić. I on mnie nawet teraz jak zszachuje, to nie może zbić pionka. Więc ja mogę na spokojnie podejść tu, zbić. Okej, zapraszam. Możemy się pobawić. Nawet jak teraz... O, zorientował się. Nieźle. Dobra. Wbija tu. Jeśli wbija tu, ok. Ja tu wbiję sobie, bo chcę po prostu przejść tu. Wtedy biję tu. On tu musiałby... No nie, no tutaj aż tak nie przeskoczy. Ok. Teraz tu. I co? Skoczę tu? Jeśli tak, no to idę po prostu pionkiem do góry, bo to nie ma innego sensu. Tak, no to on dokładnie to zrobił. <clears throat> Ups, aż sobie tam wody zrzuciłem i on stracił skoczka w tym momencie. Kosztem ewentualnie pionka, którego jak on tu zbije... O, co to było za... Jak on tu wejdzie i... Co? Jak... O właśnie. I teraz ja go zbijam, no to on wchodzi tu i ja po prostu idę tu. I idę do góry. Mogłem w sumie tamtego pionka bronić, ale nie jest mi aż tak potrzebny. Ten pionek jest broniony przez tego skoczka, tu pionek ewentualnie, no to królem może iść. No właśnie, po to. Mam nadzieję, że nie będzie patu. Patta. Pat. Okej, dobra. I teraz raczej jest możliwość... Dobra. Nice. Udało się. O.